Cześć! Tak, mam za dużo prądu z fotowoltaiki. Kiedy planowałem wielkość swojej elektrowni, to brałem pod uwagę starsze rachunki za prąd, ale w międzyczasie wymieniłem parę żarówek na ledy, zmieniłem lodówkę, musiałem zmienić lodówkę na przy okazji bardziej oszczędną, padła mi też pompa wody w centralnym ogrzewaniu, wymieniłem też przy okazji na bardziej oszczędną, nie wiem czy wiecie, to jest całkiem spory czynnik zużycia. Wyszło na to, że w założeniu miałem większą elektrownię niż tak naprawdę potrzebowałem. Jednak powiększyłem ją jeszcze bardziej, bo planowałem przecież, że będę co jakiś czas jeździł autem elektrycznym. Wiadomo, testuję samochody, elektryków jest coraz więcej. A do tego operator sieci pobiera, jak wiadomo, dwadzieścia procent za przechowywanie energii, więc ja musiałem wyprodukować dodatkowo dwadzieścia pięć procent więcej prądu, więc jeszcze bardziej powiększyłem farmę. A do, do tego, jak zacząłem już przymierzać te panele na dach, to wyszło, że jak zrobimy to tak na wcisk, to będę miał jeszcze trochę więcej, od przybytku głowa nie boli, a dzięki temu będę miał ładnie przykryty dach. Ale dysproporcja pojawiła się też po drugiej stronie równania, jeśli chodzi o moje zużycie. Otóż ostatnio przez to, że filmy dla Autocentrum i Autokult nagrywam w Warszawie, to spędzaliśmy tam przy okazji całe tygodnie prawie, że a dom stał pusty. Do tego moje wypady do Portugalii. Panele tymczasem przecież działały i produkowały prąd. I nie będę Wam teraz pokazywał słupków na aplikacji, tylko na e-liczniku z Taurona, który pokazuje realny, zarejestrowany przez ich licznik wartości. Ile prądu pobrałem, a ile im oddałem. No więc w kwietniu wyszło, że pobrałem z sieci sto kilowatogodzin, a oddałem dziesięć razy więcej. Co można zrobić z taką nadwyżką, którą mi pompuje elektrownię z dachu? No, można naładować auto elektryczne i przejechać nim miesięcznie jakieś pięć tysięcy kilometrów za darmo, co mi oszczędzi, a niech będzie, że tysiąc złotych miesięcznie przy tych cenach paliw. To tak, gdyby ktoś się zastanawiał, kiedy mi się to zwróci. E, tyle, że ładując w domu e, i tak jeżdżąc wokół komina, no musiałbym robić statystycznie sto sześćdziesiąt sześć kilometrów dziennie, a gdybym ładował za dnia, czyli nie oddawałbym prowizji e, do operatora, no to mógłbym przejechać jeszcze dwadzieścia pięć procent więcej kilometrów w nocy, <laughs> a więc musiałbym robić ponad dwieście kilometrów, a ja nie robię nawet stu, nawet dziesięć ostatnio nie robię. No więc mogę dodać co? Mogę dodać swoją ładowarkę do PlugShare i sprzedawać prąd osobom, które przyjeżdżają obok mnie zakopianką elektrykami. Ustawa o elektromobilności mi na to pozwala. Ale musiałem otworzyć kawiarenkę chyba, <laughs> żeby co najmniej dwie godziny bawić gości. Mogę umieścić pod kostką matę grzewczą i nigdy już w życiu nie odśnieżać podjazdu. A nie, czekaj, gdzie ten śnieg? Nie było żadnego śniegu. Mogę też ogrzewać dom prądem, ale to by było czyste, bo czyste, ale marnowanie prądu, bo piec gazowy na pewno zrobi to lepiej.
No chyba że popatrzymy na wasze komentarze. Zachar, czas na pompę ciepła. Pisaliście już pod pierwszym filmem o fotowoltaice. Przyszedł też drugi sygnał, o którym za chwilę opowiem. No więc za chwilę przedstawię Wam swój plan, ale najpierw dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi z pompą ciepła, bo mój plan to jest pompa ciepła. O co chodzi z pompą ciepła? W jedną minutę. No dobra, może w dwie. Pompa ciepła z każdej kilowatogodziny energii elektrycznej dostarczonej do niej generuje do trzech albo nawet do czterech kilowatogodzin energii cieplnej. Jak? Pozostałe kilowatogodziny pobiera z zewnątrz, z powietrza albo z wody, to zależy od rodzaju pompy ciepła. Tyle, że w zimie w domu jest ciepło, na zewnątrz zimno, a druga zasada termodynami- termodynamiki mówi jasno, energia cieplna bardzo chętnie powędruje od ciała ciepłego do zimnego, entropię, ale nigdy odwrotnie. Jak zatem zmusić mroźne powietrze przy temperaturze na zewnątrz na przykład minus siedem, aby oddało energię do ciepłego domu, w którym jest plus dwadzieścia. I to właśnie robi pompa ciepła. Zimne powietrze przypuszcza, mroźne powietrze przypuszcza się przez wymiennik ciepła, przez który płynie, uwaga, jeszcze bardziej schłodzony czynnik, który ma załóżmy minus piętnaście. Możemy go nazwać tajemniczo czynnikiem chłodniczym X, ale dla ułatwienia on jest też w lodówkach czy w klimatyzacji w samochodzie. Jest stosowany też w najnowszych pompach ciepła. Możemy go nazwać fachowo R dwieście dziewięćdziesiąt, ale to jest po prostu propan. No więc w efekcie powietrze o temperaturze minus siedem, jako że jest cieplejsze od tego czynnika, to ogrzewa go zgodnie z drugą zasadą termodynamiki. Więc zimny czynnik X minus piętnaście podgrzewa się do minus dziesięciu. Logiczne. Czyli pomimo mrozu udało nam się odebrać trochę ciepła z powietrza. Co prawda na razie przechowujemy go w dosyć mroźnym czynniku gazie już w tym momencie X, ale nie szkodzi. <clears throat> Zaraz sobie z tym poradzimy, właściwie poradzi sobie z tym pompa ciepła, która przyniesie tę odebraną energię w taki zakres temperatur, który nas interesuje. Jak? Odwołam się do naszych wspólnych doświadczeń. Każdy wie, że kiedy pompujemy koło w rowerze, to pompka na dole staje się gorąca, bo gaz się spręża. Więc, a i w drugą stronę, kiedy psikamy na przykład dłużej dezodorantem, to pojemnik w naszych rękach się schładza, bo gaz się rozpręża. Podobnie zresztą jak w, we wspomnianej lodówce czy klimatyzacji gaz X trafia do sprężarki. Gaz pod wpływem ciśnienia nagrzewa się tak bardzo, że może ogrzać wodę grzewczą czy użytkową. Cel osiągnięty, przy tym oczywiście sam się schładza, dzięki, przy, przy czym się skrapla. Następnie pozwala mu się rozprężyć, co sprawia, że schładza się samoczynnie tak bardzo, tak dobrze się domyślacie, do minus piętnastu, że można go już przekierować na dwór, dla krakusów na pole, gdzie nawet zmrożone do minus siedmiu powietrze w wymienniku będzie go przyjemnie ogrzewało. I znów zamieni się w gaz. Koło się zamknęło. Podobne zjawiska zachodzą w lodówce, która Teraz przewrotnie powiem, ogrzewa nasz dom poprzez odebranie ciepła z zakupów, które do niej wkładamy. Albo w samochodzie, gdzie klimatyzacja w samochodzie też, można powiedzieć, odbiera ciepło z powietrza, tylko tam schłodzone powietrze jest celem, a odebrane ciepło jest odpadem. W domowej pompie ciepła jest dokładnie odwrotnie, czyli schłodzone powietrze to odpad, tam przy wymienniku, a odebrane ciepło to cel. Zresztą nie tylko w domowej pompie ciepła, bo Porsche Taycan czy Hyundai Kona w trosce o oszczędność baterii również podgrzewają kabinę, czy też samą baterię przy pomocy pompy ciepła. Chyba opcjonalnej, ale jednak. I w tym momencie można zadać sobie jeszcze takie pytanie, gdzie właściwie ten zysk z tego, z tej energii z powietrza, skoro całą czarną robotę i tak odwala sprężarka? No bo tak na chłopski rozum, no to jak w sumie to ona sprawiła, że ten gaz się podgrzał. No właśnie okazuje się, że jak się policzy całą energię niezbędną do pompowania czynnika, kręcenia wentylatorem, yy, który dmucha powietrzem na wymiennik, yy, napędzanie sprężarki i całego sterowania automatyką tym całym systemem, to okazuje się, że ilość ciepła uzyskana w efekcie będzie i tak trzy czterokrotnie wyższa niż energia dostarczona do napędzania. A w ogóle to zgłębianie tego, tej tematyki pompy ciepła zaczęło się u mnie od termowizji. W styczniu, kiedy były jako tako mrozy, zrobiliśmy pomiary. Przy okazji podziękowania dla Energia Plus, którzy napisali do mnie na Facebooku i zrealizowali mi to. No wyszło, że parę mostków cieplnych mam do usunięcia, parę uszczelek w oknach do wymiany, ale przy okazji obliczyli mi dokładne zapotrzebowanie całego domu na energię i miałem to czarno na białym. Wyszło tam, że pompa ciepła nawet bez fotowoltaiki będzie miała sens. A z fotowoltaiką, pomijając już dostęp do prądu, będzie też sposobem na to, żeby oddawać jak najmniejszą część energii do operatora sieci, bo pozwoli buforować odebraną w ciągu dnia energię, aby wykorzystać ją wieczorem. Czyli przechowujemy energię nie w sieci, tylko w zbiorniku wody, w buforze wody. <clears throat> No jest pompa ciepła. Taki jest mój wstępny plan. Wstępny, no bo nie mam żadnej podpisanej umowy i film nagrywam w zasadzie jako okazję do tego, żeby otworzyć kolejną taką dyskusję w komentarzach na temat optymalizacji wydatków na dom. A może nawet i zredukowanie do zera. Nie, do zera to raczej nie. No bo jak ja płacę cztery tysiące rocznie za gaz, załóżmy, że tysiąc to koszty stałe, gotowanie i tak dalej, no to do urwania jest trzy tysiące, które szły na ogrzewanie, więc zakładając, że pompa ciepła będzie mnie kosztowała piętnaście tysięcy po wszystkich dofinansowaniach, bo tam można uzyskać też dofinansowanie z programu Czyste Powietrze plus odliczenia podatkowe, no to inwestycja powinna się mi zwrócić tak w pięć lat. Ale już od pierwszego dnia mam tą przyjemność, że dom jest prawie że niezależny od mediów zewnętrznych, no i niemal bezemisyjny.
Działa na słońce, powietrze, no to jest już gratis. Przynajmniej tak sobie wymyśliłem, a czy mam rację, to się okaże, więc w sumie nie przedłużam już więcej. Dajcie znać proszę w komentarzach, jakie są Wasze doświadczenia z tym tematem. Jeśli macie pompę ciepła albo też zastanawiacie się nad jej montażem, no to bardzo proszę o podzielenie się ze mną swoimi przemyśleniami. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!